Mm. Chujowa była. Czy ja tam głównie mówię kurwa.
<laughs> Na tym polegała.
No, no na tym polegała, nie? Że jesteś wkurzony.
Oj, synek. Prawo, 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 prawo. Krótka. <laughs> A cię
A to mówi się blisko, kurwa, no.
Ej, wuja, kupię ci. cztery cztery, M cztery.
biedaku.
Kurwa matka, jaka ty bogata, ja pierdolę.
M cztery, M cztery, M cztery, M cztery. To to M cztery.
Role się odwróciły. Synek, synkowi trzeba coś kupić. Matka, kup mu synkowi emkę. Kowal okna, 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 kowal, kowal, kowal okna, kowal okna.
Mowy tam.
M cztery A S. Jednak.
Kowal robi okno, ja pierdolę.
<laughs> A co to tylko matka może?
Co ty do tej herbaty dodałeś?
<laughs> To co ojciec kiedyś na śniadanie.
Brunt! <laughs> Brunt!
O ty pizdo.
Oj, oj, mat.
O prawo, oberwał. Dorwiesz go.
Ała, dostałem granat pod dupę.
Synek, broń tatusia.
No i mogę zrobić tak jak wuja. Chyba jest mądrzejszy ode mnie.
To nie.
Sobie go wykurzył. O tak. Na respie jest po lewej. Jak...
Aj, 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 aj. Kurwa, płonę!
Ej, by zasejwować bronię. Mamy dwóch low.
Co ty pierdolisz? Już pięć rund ugrałem.
Kurwa.
Pomóż wuj.
Kurwa.
A, ty jesteś tu. To nie pomożesz wuj.
No, sam zostałem. Zostawił mnie.
No, nie wiem.
Kur.
Nie lubicie.
Awka nam idzie. Nam idzie, kowal.
O ty kurwo, no.
Patrzcie na syna. Już nie patrzcie, bo go nie ma.
Nie zdążyłem nawet przełączyć. O!
<laughs> Ojej.
Słyszałem, ale nie widziałem, bo miałem smoke. Kurwa.
Same dikle. A nie, ostatnia.
Nie! Ostatni.
To już?
Nakurwiamy.
Ostatnia?
Nakurwiamy.
Dobra.
Bez hełmu.
Może bez kamizelki? Właśnie, też. Kurwa, co taka bieda? Nie ma nic.
Nie wdawki nie ma?
Mamy jedno skauta? No to ze starą idziemy.
No dobra.
Dobra, nikt nie raszował.
Oni chyba przez cały serwer nie wyszli. Pizdy. Awka daleko po prawo.
No daj Wojana gra.
Synuś, masz jakieś granaty?
Dobra.
No ale ja czekam, aż oni się wyrzucą.
<laughs> Jak synek wyciągnie, to umrze, więc nie kłóć go.
Nie, tutaj wyrzu- niech się wyrzucą, kurwa, z tych najdów,
Wleśniesz mi smoka? Nie masz.
Mam nejda tylko.
bo...
Dobra, jest tam.
Ja to raczej na krótką, bo mam shotguna.
Miałem takie lagi, że wchodzę w ściany. Nie wiem, co się dzieje dzisiaj.
No nie dobrze, nie dobrze, nie dobrze.
Coś miałeś na mów nagranie.
O, matka!
Jeden, jeden na krótkiej pierdolną.
Ja pierdolę.
Więc został tylko jeden, a nas jest trzech tutaj.
Wiem.
A synek ma smoka.
O, uważaj, uważaj, Kowal, uważaj. Brawo.
Jeszcze
Synek, do przodu rzucaj. Rzucaj do przodu.
Dobra, wchodzę tam.
Gdzie jest?
Awka tam. Awka w tym łączniku takim.
Rzucaj do przodu. Wuja, za tobą się odwróci.
Jest tu na pokątną, na pokątną.
No to chodź, już możesz wejść.
Po lewej stronie. A nie, padł już, padł już.
Chodź, chodź na krótkiej. Na krótkiej. Smoku za, za plecami!
Padł już, Kowal, chodź. Brawo.
Brawo.
Nice.
<clears throat>
Nie wiem, jak się minęliśmy, ale chuj.
Właśnie z wujem się... On chyba gonił wujka przed smokiem.
Tak, a, a ja strzeliłem tego na ten, na respie.
No, a strzeli.
Teges, meges, fum, fum, fum.
Dobra, to co, Kowal nam idzie?
Mm, tak.
No.
I co ja wtedy muszę patrzeć?
Chłopaki tam. No nam idzie.
Skrzyżowanie.
Tu?
Tak, a jak chłopaki będą...
To nie wyrwij pizdy.
Tak, jak będzie się długa paliła, no to długą na Darka, nie?
Tu zapką.
Więc...
Dobra, dobra.
I nie wyrwij pizdy nam idzie.
Nie, no w ogóle wylał.
Co?
<laughs> To było...
Co?
Co? <laughs>
Mówcie, kiedy smoknąć.
No już możesz.
Ty smokujesz drugi, pamiętaj.
Już, już. Teraz już, teraz już.
Już smokłem, sorry.
No tak.
Smoka mamy.
Będą wchodzić!
Idę, idę matka, idę matka na ten. Albo w sumie nie.
Czego się... Będą wchodzić! Wszedł mi gdzieś!
Jeden, jeszcze jeden, tak, jeden smok u was.
Oj, to jest...
No starego zajebał!
Ej, gdzie jest? Ej, no co to ma być?
Starego zajebał nam!
Co robicie?
Co się dzieje?
Co jest?
Ej, on wyszedł ze starym?
No dobra, stary leży, stary leży, kurwa, halo, nie.
A,
Zgubiłem.
Kurwa.
kurwa mać!
Palą się przeciwnicy.
Tak stary leży i wyszedł właśnie.
Kurwa, co, co tu się...
Jaka popierdolona akcja!
Long, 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 long. Nie.
Co tu się dzieje?
Lodówka.
Jak?
Tego jeszcze nie grali, nagrywam, pierdolę. Ojciec, nagraj, żebyś na sto procent nagrało.
No, no.
Starego.